Moi najdrożsi słuchacze, 3 dni temu w czasie mojej wędrówki do źródełka mocy, w którym oczyszczam talizmany, zanim trafiają do Was, zdarzyło się coś, czym pragnę dziś w takim moim wolnym czasie podzielić się z Wami. W czasie mojej wędrówki zawsze regeneruję moje ciało energetyczne, czyli pobieram tę energię z kosmosu i przyrody, by później transformować je na tak zwaną moc użyteczną i dzielić się z nią z Wami, czyli z tymi osobami, które są w danym momencie, w jakimś takim trudnym momencie życiowym, w jakimś takim momencie, w którym potrzebują rady, pomocy, czy chociażby takiego słowa pocieszenia, czy odrobinki energii, aby wspomóc, aby w jakiś sposób dodać Wam ochoty do walki i ochoty do życia. Ale wracając do mojej opowieści. Idąc tak dość szybkim krokiem, minęłam rozłożyste i jedyne w tej okolicy dęby i zaraz potem ścieżka wije się w kierunku północnym. I za kolejnym zakrętem z zamyślenia wyrwało mnie takie odczucie, że ktoś fizycznie, czyli nie duchowo, bo te istoty natury zawsze są obok was, ale fizycznie mi się przygląda. I rzeczywiście kawałeczek dalej stał mały byczek, cielątko. Zwierzątko z zainteresowaniem obserwowało, jak się zbliżam w ten bardzo, bardzo gorący dzień. Bo pomimo wiosny to nasze prawie równikowe słońce potrafi dać się we znaki nam ludziom, a co dopiero takiemu małemu stworzeniu, które nagle na siłę zostało oderwane od matki, oderwane przez człowieka. To maleństwo było tak przerażone i spragnione, że wierzcie mi, poczułam w środku taki ścisk w żołądku. I znów stanęło mi przed oczami dokładnie to samo, co kiedyś dawno, dawno temu, kiedy zdecydowałam, by napisać książkę Magiczna Kuchnia. To takie bardzo podobne odczucie, które kiedyś kierowało innymi ludźmi walczącymi w obronie na przykład niewolników. Ta misja, ten cel, by zakończyć to bezwzględne traktowanie innych mieszkańców naszej Matki Ziemi. Moi drodzy, bo nie tylko my jesteśmy ziemianami. Ziemianami są również wszystkie inne gatunki, które już ludzie wytępili, wyniszczyli, lub te, które są zagrożone, lub te, które są wykorzystywane.
I tutaj dla wszystkich tych osób, które nie widziały tego pięknego filmu Ziemianie, bardzo proszę sobie zerknąć na YouTube, tam wystarczy wpisać tytuł tego filmu i na pewno bardzo Was on zainteresuje. Chociaż bardzo trudno wytrwać do końca, ale warto, aby zrozumieć to, co dzieje się tutaj obok nas. I to właściwie bezwzględne traktowanie dla spełnienia naszych kaprysów, kaprysów picia mleka. Oddziela się matki od tych maleństw, od cielątek. I to tylko po to, byśmy mogli jeść lody lub pić kakao czy tym podobne. A przecież można to zastąpić wspaniale mlekiem roślinnym, mlekiem z orzechów, z migdałów czy z nasion konopi. I ten przepis na mleko z nasion konopi zamieściłam dla Was na blogu rytuałymatkiziemi.wordpress, czyli wordpress.com. Ten blog macie również na moim blogu magicznym. Moi drodzy, przepis jest po niemiecku, ale jest wszystko tak wspaniale pokazane, że także dla tych osób, które nie znają tego języka. I moi drodzy, do tego ten bezwzględny proceder okaleczania i oznaczania dzieci, bo przecież takie małe cielątko to tak jak dziecko. Gdy patrzycie mu w oczy, gdy jesteście naprzeciwko niego, gdy dotykacie jego mordki, to jest to dokładnie takie samo stworzenie jak nasze ludzkie dziecko. Jak można wbijać mu w uszy kod kreskowy, jakby było towarem, i to i w prawym, i w lewym uchu. To przecież nie jest towar, tylko żywa istota. Czy my zdajemy sobie z tego w ogóle sprawę, co tutaj dzieje się wokół nas? Najwyższy czas, moi kochani, aby powiedzieć nie. I mam czasami takie wrażenie, że nasze dzisiejsze czasy to te same, w których nasi dziadowie walczyli o wolność niewolników. Dla nas dzisiaj takimi niewolnikami są krowy, świnie, kurczęta, a kiedyś też byli ludzie, którym nie mieściło się w głowie, że czarny człowiek coś czuje. I to maleństwo, cielątko, tak jak kiedyś murzyn, spotyka się z takim niezrozumieniem, poniżeniem, bo należy do innej rasy, innej rasy ziemian. To maleństwo też czuje brak matki, pragnienie, ból, tak jak kiedyś czuli to czarni ludzie, których biali ludzie wykorzystywali i uważali, że oni nie czują, że oni są niżsi, gorsi. I tak, moi drodzy, w takim otępieniu żyjemy my dzisiaj i ludzie dookoła nas. I najwyższy czas powiedzieć nie. W formie naszego rytuału dla Matki Ziemi, ale także w formie takiego codziennego, świadomego działania, obserwacji tego, co dzieje się dookoła nas i działania.
W imię tej naszej zasady, by myśleć globalnie, czyli myśleć o tym wszystkim, co dzieje się na całej planecie, na całej Matce Ziemi, ale działać lokalnie, bo to, co dzieje się wokół Was, to jest ważne. Na to należy zwrócić uwagę, aby w tym codziennym życiu mówić nie, mówić nie wykorzystaniu innych gatunków tutaj na naszej planecie. Ale wracając do mojej opowieści. Ktoś przywiązał tego cielaczka bez wody, myśląc, że trawa mu wystarczy. Tak jak wielu, wielu ludzi dzisiaj myśli, że krowa cały czas daje mleko. Cały czas, po prostu bez jakiegoś większego nakładu siły czy pracy, ona cały czas daje mleko. I to jest, moje kochani, błędne myślenie i wielu ludzi już o tym wie, ale wielu ludzi o tym nie wie. I dlatego również na blogu zamieściłam dla Was filmik z tej serii piosenek wegańskich, które są bardzo proste, ale bardzo, bardzo ważne na temat matek bez dzieci, czyli krów tak zwanych mlecznych. Tutaj wszystkie te osoby, które są zainteresowane, niech sobie zerkną, a wszystkie te, które wiedzą, niech o tym nie zapominają i głoszą to każdego dnia. Moi drodzy, i tak z tym naszym cielątkiem. Miałam przy sobie tylko 3 butelki plastikowe na wodę ze źródełka i nic więcej. Żadnego noża, by na przykład rozciąć butelkę i wykorzystać ją jako takie poidełko. I od źródełka dzieliło mnie około 1 kilometra. I tak zastanawiałam się, co zrobić, jak to zrobić. I przyspieszyłam kroku, by już po chwili wrócić z tymi 3 pełnymi butelkami wody i dalej zastanawiałam się, jak napoić to małe cielątko. I pierwszy taki mój pomysł to było nalać wody w dłoń i podać cielątku w dłoni. Ale ku mojemu zaskoczeniu, jak wiecie, każdego dnia my się czegoś uczymy i mimo tego, że ja wychowałam się u moich dziadków, to jednak wychowałam się w pewnym takim zakłamaniu i takim typowym myśleniu rolników, czyli również wykorzystaniu zwierząt. Mimo tego, że moi dziadkowie bardzo kochali wszystkie zwierzęta, które były u nich, ale je wykorzystywali. I tak ja na przykład nie wiedziałam, że ciele nie potrafi pić z ręki. I wówczas rozejrzałam się dookoła i patrzę, a opodal leży kora sosny. I jeżeli kora pochodzi z takiego spalonego drzewa, to ma ona taką formę takiej miseczki.
I zabrałam tą korę i nalałam do niej wody, do tej dziurki takiej, do tego takiego pojemniczka i podałam cielątku. I znów ku mojemu zaskoczeniu zauważyłam, że to cielątko dalej nie umie napić się, jeżeli tej wody jest tak mało. Potrafi tylko zamoczyć język, ale nie potrafi napić się i wszystko wylewa i na prawo, i na lewo. I wówczas, moi drodzy, zdałam sobie sprawę z tego, że te nasze reklamówki takie jednorazowego użytku, które zaśmiecają całe środowiska dookoła, mogą mieć również bardzo pożyteczną funkcję. I taką reklamówkę ja miałam przy sobie, bo moje butelki w plecaku były w nią zapakowane, aby plecak się nie zmoczył, nie zbrudził. I wyjęłam wówczas tą reklamówkę, sprawdziłam i na szczęście nie miała ona żadnej dziurki. Nalałam do środka wodę i moi drodzy, cielątko wypiło 3 razy po 2 litry wody. Od razu, bez jakiejś takiej sekundy, aby przestać. Więc zdajecie sobie sprawę z tego, jak bardzo było ono spragnione. No i potem chciało oczywiście zjeść reklamówkę. I tutaj nasunęło mi się takie spostrzeżenie, że jeżeli cokolwiek takiego wpadłoby wam kiedyś do głowy, to ja zrobiłam tak, że włożyłam do reklamówki 3 duże kamienie, tak żeby oczywiście jej nie przedziurawiły. I szybciutko wróciłam do źródełka i by znowu napełnić te 3 butelki i znów wrócić do cielątka i nalać do tej reklamówki znowu wody, aby miało na później. I dlaczego jest to ważne? Aby wiatr nie zabrał reklamówki i nie zabrudził gdzieś środowiska i aby to cielątko tej reklamówki po prostu nie zmieliło, nie zjadło. I nie pohamowałam się, moi drodzy, i rzuciłam taki pozytywny urok. Pozytywny urok, aby właściciel, który wróci do cielątka, nigdy więcej nie zostawiał go bez wody. Taki urok możecie rzucić również wy. Wystarczy bardzo silna koncentracja i bardzo silna potrzeba, aby ten urok zadziałał. I na takiej samej zasadzie, jak działają rytuały z moich książek, które znacie, tak samo rzucacie ten urok, że gdy właściciel wróci, gdy zobaczy cielątko, gdy zobaczy reklamówkę wypełnioną wodą z kamieniami, to aby nastąpiła u niego taka reakcja klik wr. <laughs> Kiedyś czytałam taką książkę, to jeszcze było na studiach, gdy przygotowałam się do egzaminu z psychologii. Bardzo mi się ona podobała, na zasadzie właśnie takiego funkcjonowania mózgu i to przewspaniale funkcjonuje również w magii, w rzucaniu uroków. I moi drodzy, pożegnałam się z cielątkiem i wróciłam do magicznej oazy. Następnego dnia nie dało mi to jednak spokoju i cały czas myślałam, Boże, to cielątko jest tam samo. I ponieważ i tak planowałam wycieczkę do źródełka, bo praktycznie kiedy tylko mam czas, to staram się do źródełka wracać.
I moi drodzy, mijając zakręt drogi, patrzę, a cielątko już się cieszy, już poznało moje kroki. To jest tak jak z pieskiem. Pies nie rozpoznaje właściciela na dużą odległość, ale już na taką bliską odległość on już was pozna po sposobie chodzenia i po zapachu. I dokładnie tak cielątko, kiedy mnie zobaczyło, to już zaczęło tak brykać w powietrzu. Nie wiem, czy kiedykolwiek zwróciliście uwagę, jak na takich łąkach, gdzie cielątka mogą przebywać ze swoją mamą i mogą przebywać ze sobą również jednocześnie, one przewspaniale tak brykają, jak takie młode rumaki, takie młode konie. Jest to niesamowite wrażenie, bardzo, bardzo takie śmieszne, jak one tak jeszcze nieporadnie <laughs> podskakują. I dokładnie tak przywitało mnie cielątko. I moi drodzy, patrzę, a obok stoi wiaderko wypełnione wodą. I dlatego taka moja malutka rada dla Was, aby rozglądać się dookoła, bo Wasza pomoc jest często bardzo, bardzo potrzebna tuż obok. A jednocześnie, abyśmy razem łączyli się w naszych rytuałach dla naszej planety Ziemi. I kolejny rytuał już 25 kwietnia o godzinie 22. Moi drodzy, rytuał, który łączy nas energetycznie, aby pomóc naszej Matce Ziemi w tym, aby rozwijały się tutaj te pozytywne energie i ku pozytywnej zmianie ludzi dookoła nas, a także nas samych i naszego otoczenia. Czyli to, co wysyłamy, wraca do nas siedmiokrotnie. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na kolejne spotkania magiczne. A cały ten artykuł opiszę dla Was na blogu rytuałymatkiziemi.wordpress przez 2s.com i jeżeli chcecie być na bieżąco, to wystarczy na samej górze wpisać Wasz adres e-mail i każdy nowy wpis otrzymacie przez e-mail. Wasza Maria Bucardi.